На початку повномасштабної війни ви звернулися до єпископів Німеччини, Білорусі і Росії, закликаючи їх не мовчати. Ще за ці кілька років, коли триває війна, ви отримали якусь відповідь на ваші слова. Tak, ja otrzymałem odpowiedzi od wielu języków czy duchowni, którzy zapewne, że wspierają, że modli się za nas, ale to było wszystko na prywatny e mail. Chciałbym zapewnić, że my z wami, my za was mówimy, my za was boliwamy, my nie wspieramy tej Nie, nie wątpię w ich szczerze słowa, ale myślę, że to za mało. Mamy swoją opinię, czy po za kogoś boliwać. Nigdy nie za późno, nawet teraz. Prawdę. może nawet i jest taki czas, żeby kościół zaczął na prawdę nazywać zło swoim imieniem, nazywać tym, kto je przyczynuje, co zła. No oni boją się, jeśli są no deportacji. Zawsze czegoś, czy kogoś można bać się, ale czy my służymy sobie, czy my służymy Bogu? Господь теж міг боятися, а вони побоявся. Апостоли теж після п'ятидесятниці могли переживати за своє життя, але вони не переживали. Для них важливіше було проголошувати правду, добру новину, ніж там боятися.